Przewodniczący Rady Miejskiej Paweł Bańkowski i prezydent Paweł Silbert po raz kolejny nie mogą dojść do porozumienia. Tym razem chodzi o incydent z ostatniej sesji Rady Miejskiej. Podczas wystąpienia prezydenta na ekranach monitorów oraz w transmisji w internecie pojawił się nieautoryzowany przekaz filmowy. Chodzi tu o zapis rozmowy radnych Krzysztofa Dzierwy i Pawła Kaczmarczyka z Komisji Budżetu i Finansów.
Jako organizator sesji Rady Miejskiej w Jaworznie nie miałem absolutnie wiedzy na temat prezentowanych materiałów, które były wyświetlane w czasie wystąpienia pana prezydenta. Bez mojej wiedzy taka prezentacja się odbyła. Przy innych sesjach w każdym punkcie, jeżeli taka prezentacja miała mieć miejsce, to byłem o tym informowany. Tutaj nastąpiła pewnego rodzaju samowola.
Przewodniczący zadał pytania prezydentowi, jak to się stało, że podczas jego wypowiedzi na ekranach został wyemitowany fragment tej rozmowy bez zgody i wiedzy przewodniczącego jako gospodarza obrad.
Zwróciłem się na wniosek Klubu Radnych Wspólnie dla Jaworzna z prośbą do pana prezydenta o udostępnienie szczegółowych informacji, kto wydał zgodę na prezentację takich materiałów, kto zmontował taki materiał, bo nie jest on takim ścisłym odzwierciedleniem zapisu posiedzenia Komisji Edukacji, gdyż tam rejestracja nastąpiła w formie audio. Tutaj materiał został zaprezentowany w formie również fotografii, niepełne zapisy wypowiedzi uczestników tej komisji, czyli radnych pani skarbnik. Niestety takiej odpowiedzi nie uzyskałem. Ponownie zwróciłem się o przekazanie szczegółowych informacji i zabezpieczenie taśm z nagraniami. Czekamy, zobaczymy, jakie stanowisko pan prezydent zajmie i wtedy zaprezentujemy Państwu.
Bańkowski chce wiedzieć, na jakiej podstawie kto i komu zlecił wykonanie tej czynności.
No myślę, że niektórzy zapominają o tym, że to jest sesja Rady Miejskiej, więc tutaj jakby odpowiedzialność za prezentację, za przygotowanie i za organizację tej sesji bierze przewodniczący i ktokolwiek próbuje robić coś na własną rękę, robi to na własną odpowiedzialność i jeżeli nie robi tego za zgodą przewodniczącego, no to w sposób oczywisty omija obowiązujące przepisy prawne.
Czyżby prezydent jako osoba, która stara się zachować wszelkie procedury, jak w przykładzie, gdy zabronił kancelarii Rady Miejskiej wysłania korespondencji przewodniczącego do organizacji pozarządowych, tym razem sam wydał polecenie swoim pracownikom, aby ten przekaz wyświetlić? W odpowiedzi prezydenta na pismo przewodniczącego nie ma na ten temat ani słowa. Dlatego pytania zostały wysłane do prezydenta jeszcze raz.